Dziś przepis, który połączy wszystkie pokolenia. Pokażę Wam, jak przygotować roślinne nuggetsy w panierkach w trzech stylach. Piękny, kolorowy, wegański coleslaw. A na sam koniec zrobimy coś fantastycznego. Roślinny sos serowy. Przygotowanie tych zabawnych roślinnych kotlecików zaczniemy od zmiksowania wszystkich składników. Tą fasolę już odsączyłam dosyć mocno. Dodam jeszcze brokuły. Pamiętajcie, że do takiego dania możecie przemycić rozmaite warzywa. Kolejnym dodatkiem, który wzbogaci smak, jest cebula. Ona będzie naprawdę delikatna w tym daniu. Teraz przyprawy. Użyję słodkiej i wędzonej papryki. Łyżeczka musztardy dla charakteru. Zobaczcie, nie używam w ogóle soli w przepisie. I na sam koniec zagęstnik, a będą nimi płatki owsiane. Ja stosuję miarę na oko, ale wy całą dokładną listę składników i ich proporcje znajdziecie w opisie filmu. I jeżeli już tam będziecie, to nic nie zaszkodzi, abyście zasubskrybowali nasz kanał. Teraz nie pozostało mi nic innego, jak zmiksować wszystkie te składniki. Wystarczy mi piętnaście sekund. Prędkość osiem. Ruszamy. Zobaczcie, tak wygląda moja masa, z której formować będę kotleciki, potocznie zwane nuggetsami, w moim przypadku roślinnymi. Ale zanim to zrobię, poczekam, aż płatki wchłoną nadmiar płynu i zajmę się przygotowaniem panierki. Skoro to wegańska propozycja, jajko do obtoczenia moich kotlecików zastąpię wymieszaną miksturą napoju sojowego z mąką pszenną oraz odrobiną soli. I teraz wystarczy, że tylko dobrze wymieszam te wszystkie składniki. Ciasto do panierowania ma wyglądać jak gęsta śmietana. O, właśnie tak. Teraz zajmiemy się panierkami. Bułkę tartą od razu przesypię do płaskiego talerza. W kolejnym znajdą się pokruszone płatki kukurydziane. Wystarczy rozgnieść płatki za pomocą dłoni w worku. Teraz pora na trzecią panierkę, a stanowić ją będą orzechy pekan i włoskie, zmiksowane z pestkami dyni i natką pietruszki. Jeśli nie możecie znaleźć pietruszki, po prostu zastąpcie ją miętą. Zdecydowanie ożywi nasze kotleciki.
Trzy panierki są już gotowe. Pora na kotleciki. Będę formowała je w charakterystyczny dla nuggetsów kształt. I teraz tak, obtaczam w miksturze mleka sojowego i przekładam na przykład do pierwszej posypki, którą stanowi bułka tarta. I teraz tak samo postępuję dla różnych posypek. Rozgrzewam już dno patelni, bo zaraz na nim będę smażyć moje roślinne nuggetsy. No i teraz przygotowujemy surówkę. Stanowić ją będą kapusty biała i czerwona i mnóstwo koloru. Posiekam ją dosyć drobno. Ja uwielbiam kombinacje w kuchni i jestem ciekawa, jakie wy macie sposoby na przemycanie warzyw i owoców do jadłospisu całej rodziny. Kolejnym słodkim dodatkiem będzie marchewka. Za pomocą specjalnej obieraczki kroję ją w słupki. Zupełnie nowym smakiem, a może i odkryciem może być dla Was jabłko w takiej surówce. Kroję ze skórką, ale jabłko wcześniej dobrze umyłam. I na sam koniec czerwona papryka. Ją również pokroję w cienkie paseczki. Coś zielonego musi być, więc siekam drobno dymkę. Moją kolorową wersję coleslawa wzbogacę o miksturę, uwaga, jogurtu kokosowego wymieszanego z wegańskim majonezem. To wszystko doprawię sokiem z cytryny. No i tyle. I gotowe. Najważniejsze jest to, aby ta sałatka chwilę odczekała. Ale wy tu jeszcze musicie chwilę zostać, bo razem przygotujemy cudowny, wegański, serowy sos do nuggetsów. Mojego tęczowego wegańskiego coleslawa wymieszałam delikatnie za pomocą dłoni, ale wzbogacę go jeszcze o, uwaga, żurawinę. Bo dzieci lubią, kiedy jest coś słodkiego, charakterystycznego, a czasami kwaśnego. To teraz pora na sos. Sos, który odmieni wasze życie. Sos serowy. Co trzeba zrobić? Na dno rozgrzanego garnka dodać odrobinę oliwy i podsmażyć na niej cebulę oraz czosnek. W tym garnku powstanie roślinny, uwaga, roślinny sos serowy. Piękny kolor oraz smak nada batat oraz marchewka.
Dobra, teraz słony smak nadadzą mi suszone pomidory. I kolejny raz przypominam Wam, że w nich znajduje się smak umami, który sprawia, że takie danie smakuje wyjątkowo i zapamiętujemy je na długo. Teraz do całości przyprawy. Będzie to złocista kurkuma, bo ona nada ten piękny, charakterystyczny dla sera kolor. Dodaję jeszcze słodką mieloną paprykę oraz dodam jeszcze słodką wędzoną paprykę. A dla zagęszczenia całości użyję orzechów nerkowca. Jeżeli nie macie ich, z powodzeniem zastąpicie je na przykład fasolą lub ziemniakiem. Wszystko chwilę przesmażę, zaleję odrobiną bulionu, aby te warzywa się rozgotowały, dosłownie rozpadły. A wy w tym czasie możecie zobaczyć naszą playlistę z przepisami dla dzieci. Teraz nie pozostało mi nic innego, jak zmiksować cały mój sos. Wystarczy mi tylko dziesięć sekund i maksymalne obroty maszyny. Wygląda dobrze. Doprawię go jeszcze sokiem z cytryny i zaraz przełożę do miseczki. Na sam koniec wykładam moje nuggetsy, a teraz nie pozostało mi nic innego niż poczęstować nimi i was, i moją Jagienkę. Do zobaczenia.